Cześć, tu Mamik, zapraszam na Bot Factory. Jest to wycinek gry z Kanban, czyli mamy tutaj w Kanbanie są samochody, tutaj mamy robociki. Gramy na dwóch graczy, mamy Sandrę. Na dwóch graczy jest tak, że Sandra nie może być, nie możemy iść tam, gdzie jest Sandra. Po prostu na początku będziemy sobie dobierać żetony. Tutaj części sobie każdy dobierze. Każdy ma żeton projektu, tutaj jest pokazany kolor robocika, jakiego musimy złożyć, tak? Ostatni gracz ma dwa żetony przemowy, każdy ma po jeden. Możemy zacząć. W grze będziemy sobie wystawiać tych ludków w pierwszej rundzie, a później będziemy przeskakiwać od lewej do prawej. Nigdy nie możemy dwa razy w tym samym miejscu zostać. Powiedzmy, że postaram się Wam pokazać wszystkie akcje, czyli tu idę sobie tym, a tu idę sobie tym, żeby Wam pokazać mniej więcej, o co chodzi. Wykonujemy akcję od lewej do prawej, tak? Czyli tutaj w tym sektorze będziemy wykładać części. Mogę wyłożyć jedną część. Jeśli bym poszedł tu, mogę wyłożyć do trzech części, ale muszę zapłacić żeton przemowy za to. Jeśli wykładam części, tutaj mamy podpowiadajkę, tak? Pierwsza część dostajemy dwa żetony przemowy, druga część dwa żetony przemowy. Jeśli dołożymy trzecią część, czyli zbudujemy robocika, musimy mieć jego tutaj w projektach, żeby można go przełożyć stąd tu. Na czterech graczy i na trzech mamy tutaj cztery robociki, na dwóch graczy mamy trzy robociki. A więc w pierwszym sobie wykładam robocika. Mogę pobrać dwa żetony. Tak, położyłem jedną część, dwa żetony, to sobie flipuję. I teraz co tu jeszcze mamy? Tutaj mamy bonusy, że jeśli tu bym położył robocika, część robocika, mogę odrzucić żeton i pobrać sobie jedną część z tych do góry. Bądź też mogę odrzucić żeton przemowy, żeby sobie wymienić część jedną z tych. Ale nie miałem tego, to jest moja akcja i to wszystko. Tutaj, jeśli jestem na pierwszym miejscu, mogę sobie wziąć jeden żeton przemowy, dostaję. I mam tutaj, jak widzicie, od 1 do 3 akcji. Tu sobie zaznaczamy zawsze ile akcji, ponieważ tu będziemy sobie wykonywać akcję w ten sposób, że pobieramy części. Pobieramy sobie części stąd. Powiedzmy, że sobie wezmę jedną część, to jest jedna akcja. Druga akcja to jest przesunięcie i trzecia akcja to jest wzięcie następnej części, tak? Tu sobie zaznaczamy, żeby to tam w miarę jakoś kontrolować. Jeśli te puste miejsca będą tutaj, w momencie obracania będziemy mogli sobie tutaj dołożyć te części. My będziemy wybierać, gdzie dokładać, no ale mniej więcej tutaj tak wygląda. Tu mamy 6 ruchów. Akcję tutaj pomocnicą mamy taką, że odrzucam 3 kafelki części i biorę sobie jedną z tych do góry.
Następnie Sandra by robiła coś, ale Sandra w pierwszym ruchu nic nie robi, tak? Teraz mamy zakończony tutaj pierwszy cykl. Odpadają te pierwsze projekty, te się przesuwają. To idzie tu. I możemy jechać drugą rundę. W drugiej rundzie oczywiście jedziemy od początku, czyli powiedzmy, że ten sobie pójdzie tu. Ten sobie pójdzie tu. No i Sandra już się przesuwa. Sandra idzie od początku na koniec. Pierwsze, co robi Sandra, tutaj mamy podpowiadajkę. Sandra przychodzi, wywala te dwie części, które nikt nie chciał i bierze części z góry. Bierze jedną tą, przesuwamy kosteczkę, bierze drugą i przesuwamy kosteczkę. To był cały ruch Sandry. Sandra może się położyć. Tu mamy 6 ruchów. Tak, czyli 6 razy będziemy tutaj brali, to Wam nie będę pokazywał. Tu możemy sobie pobrać dwa projekty, tak? Jeśli bierzemy projekty te z dołu, dostajemy bonusy, czyli tutaj dostajemy żeton przemowy, a tu możemy umieścić tam, czyli tutaj w tej produkcji jedną część. Powiedzmy, że ja sobie wezmę ten żetonik i ten żetonik, tak, żeby Wam pokazać. Tu to sobie spada. Akcja dodatkowa tu jest, że odrzucam dwa żetoniki, żeby pobrać tą część tutaj uniwersalną, czyli powiedzmy, że sobie odrzucę dwa żetoniki i wezmę sobie część uniwersalną. I oczywiście on się kładzie. Znowu resetujemy, czyli to odpada, to odpada, to sobie spada. Pyk, pyk. I pierwsza idzie Sandra, oczywiście Sandra idzie na pierwsze wolne miejsce. Jeśli byśmy grali na więcej graczy, było tu zajęte, to Sandra po prostu przeskoczy. Tego puścimy tutaj, żeby Wam pokazać, co może zrobić, a ten pójdzie na pierwsze miejsce sobie tutaj. Zaczynając od tego, musi odrzucić jeden żeton, żeby umieścić trzy części, czyli raz, dwa, czyli dostanie cztery żetony.
I 3 zakańcza robocika, czyli może wziąć robocika, ma czerwonego, może sobie tutaj umieścić, tak? Zakryłem dwa pola z częściami, czyli mogę sobie odrzucić raz, dwa, żeby wziąć dwie części, czyli raz, dwie żółte po prostu sobie wezmę, bo to mi pasuje, tak? Zrobił akcję, kładzie się, OK. Tu Sandra będzie uzupełniała nasze koło, czyli w ten sposób, czyli uzupełnia od tego do tego, tak, raz, dwa, się przesunęło bez okręcania. Tu jesteśmy i tu jesteśmy w tym momencie, gdzie będziemy sobie mogli tutaj cenę naszych robotów, czyli punkty zwycięstwa na koniec gry zwiększać, tak? Za każdy odrzucony żeton przemowy będziemy podnosić sobie tu, bądź sobie układać się na kontrakty, czyli jeśli bym zrobił dwa czerwone robociki, dostanę punkty, plus te punkty, które tu są. Powiedzmy, że ja sobie mam niebieskiego, czyli pójdę sobie za jeden żeton przemowy tutaj, zaznaczę ten. Za jeden żeton przemowy odrzucę i podniosę niebieskiego. Jak podnoszę się, mijam to, mogę sobie wziąć żeton. Powiedzmy, że sobie wezmę ten żeton. I to by było wszystko, co bym chciał zrobić. Kładę się. Tu sobie to dojdzie. I teraz mamy tak, że tu mamy robocika, czyli w fazie konserwacji. Odrzucamy te części. Ta wraca tu. Robocik, który był zrobiony, obniża nam cenę, wartość. No a tu standardowo wrzucamy. Pyk, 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 pyk. I to by były praktycznie wszystkie akcje. Tu jeśli następnie Sandra przyjdzie, usuniemy te dwa dolne. Tu jeśli Sandra przyjdzie, będziemy podwyższać najniższą, która jest najniższą wartość robocika. Tak i to praktycznie wszystko. Tak wygląda cała gra w skrócie.